Siema, dzisiaj będziemy nagrywać survival z moimi <laughs> kolegami. Przedstawcie się. Aha. No.
Co?
No przedstawcie się.
No co?
No. Przedstawcie się.
Siema! Jestem Gondek i jestem debilem.
Okej, teraz ty.
<laughs> Coś mu mikrofon nie idzie.
Jaki debil! Dobra, bo ja się czuję, jakbyśmy jakiegoś live'a nagrywali. Dobra, przedstaw się.
Bo ci kurwa mikrofon nie idzie.
No, dawaj, przedstaw się.
Stary, a nie postawi
Stalinem.
swojej nazwy.
Dobra, dawaj.
No.
Dobra, i idę sobie, ja idę sobie farmić, ja nie wiem jak wy. Dobra, trzeba trochę ich jeść, takich.
Cześć.
Dobra, co możemy sobie gadać, bo nie mamy mikrofonu sobie włączonego. Więc możemy mi wszystko kraść.
Żarty?
Co ty tam gadasz?
Nie do ciebie.
Dobra, jakby co to oni są akustyczni.
Szymon. Gadasz.
Ej, ale po niku gadamy, nie?
Jeden pies.
Dobra.
Powiedziałem szczur przecież.
A no to, dobra. A!
Wykurwiaj.
Nie pytajcie o przekleństwo, okej? Bo tutaj są jest jeden taki nienormalny. Czasami też mogę przekląć.
Seba 645 pingu.
Co? Co on gada w ogóle, ty? Dobra, mamy już zaraz 10 drewienka.
Ej, dobra, ej.
O, morski się odezwał. Dobra, no co?
Dawać, bo musimy iść w podróż.
Chłopie, dopiero co zaczęliśmy survivala, ty już chcesz iść w podróż?
No ale musimy znaleźć wioskę, bo mi już głodek spada.
No to dawaj. No to...
Kurwa, sprintu nie ma.
No ale to już ten. To już nie sprawdzę na tej stronce.
No nie.
No.
Medal spod żabki!
Ty jesteś...
L? O kurde, dobra. Mamy żelazo. Szybko. Żeby oni nie widzieli.
Ognia.
Czekajcie na mnie. Czekajcie na mnie. Ja cię! Płytki sobie zrobiłem. Przepraszam za tego zombiaka, ale no mogę. Nie wiem, co mam zrobić. Nie ściszę gry, bo ich ściszę. Chyba. Dobra, epoka kamienia. Potrzebuję tylko trzy. Trzy. No. Patrzcie, jak mamy teraz żelazo. Pyk. Pyk. Tu 8 jeszcze kamienia. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dobra. Ole, laguje trochę. Dobra, później sobie to przepalimy. Albo nie teraz. Szybko, szybko, żeby się dowiedzieli. Oczywiście. No, poczekamy sobie trochę, poczekamy. No tutaj chociaż sobie posprawdzimy. O, tu się ciągnie dalej. O kurde, są dwa górasy. Kiszone. Napiszcie w komentarzach, czy wolicie kiszone, czy jak one się nazywały te drugie. Nie normalne, tylko nie pamiętam. Muszę sobie... Jakoś w filmie się ten zobaczymy. Znaczy mi się może przypomni. Ale raczej nie. A nie, bo oni muszą widzieć achievement, dobra. Dobra, robimy sobie tak, patyki. No już piszę, kurde, na czacie. No i dobra. No idę, idę, kurde. Idę! Dobra, idziemy do tych menelów. Żulu. What?
O kurde, nie, nie, nie. Umrę. Pomocy, pomocy. Danke schön. O kurde. O kurde. Nie. Nie, nie. Uciekaj, uciekaj. Dobra, gdzie jest Marcel?
Nie wiem.
<laughs> Ja cię skręcam, powykręcam. On zawsze gdzieś się musi zgubić. Ja tam już mam, kurde, żelazne kilo.
Ba!
Dobra, dawaj, szukam wioski.
To?
Wioski trzeba szukać.
Muszę... No co?
Seba!
Co?
Jak ty nagrywasz? Jak ty nagrywasz?
W sensie?
Jak?
No ale... Jak? W sensie o co chodzi?
Jak kurwa nagrywasz? Z czego używasz do nagrywania?
Kurde, ekranu.
Ty jesteś przyjebany. Kurwa, jakiej aplikacji? Z czego?
No YouTube'a.
Jaki YouTube'a? Co ty kurwa YouTube'em nagrywasz?
No, kurde. Przez YouTube'a musisz.
To byś musiał tego. Coś byś musiał zainstalować jakąś aplikację do nagrywania, coś co większość osób nagrywa, żeby tam brać głos z komputera, dzięki czemu będzie nas słychać na Discordzie i będziemy mogli gadać lepiej i normalnie.
No.
Więc moim zdaniem fajnie jakbyś się o to postarał na naszym YouTubie.
Nie wiem, coś się ogarnie.
Co?
Coś się ogarnie.
Okej. Po co mówisz, że ja pierdzielę?
Ja
No nie! Piramida zrąbana.
To wymyśla to gówno.
Właśnie, sąsiad to gówno.
Nie no, ja zaraz kierunek zmieniam.
Co to jest za gówno?
Tam popłynę. Ale dobra, jeszcze tam płynę chwilę. Może coś znajdę.
No to zarąbiście. Kurde, cały czas mnie wypycha z tej wody. Żyjesz?
Czekaj, muszę szybkie z dwóch. 3, 4. Kurde, nie zdążyłem.
No to fajnie. Byłem na lądzie, nie? <laughs> Byłem na lądzie już i jakoś umarłem. Najgorzej, że teraz nie pamiętam, gdzie to było. Płyniemy, dobra.
O kurde. Sorry za takie czasami ciszy. Za taką ciszę czasami, ale nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, czekamy na nich. Trochę to zajmie, więc no. O kurde. O, są! Siemka! Dobra, ja kolejny. Ale laguję. Nie no, zaraz zombiaki.
Resztę ma Marcel.
Co?
Resztę ma Marcel.
Dawaj mnie to.
Idziemy w drugą stronę tam. Tam ocean.
Jeszcze żelazny kilof. Jeszcze żelazny kilof.
Ja nie mam żelaznego kilofa.
Jak nie ma, że... Jak?
No ja nie mam!
Kurde, mikrofon sobie napraw.
No ja mam dobry.
Daj mi żelazny kilof.
No nie. No wyjdę zaraz i się wkurwię i nie będę grać. Nie mam żadnego żelaznego kilofa, żadnego żelaznego kilofa nie widziałem tam.
Dawaj mi żelazny kilof.
Ja nie mam.
Nie wkurwiaj mnie.
No jak nie masz?
Trzeba się nie topić, trzeba opatrzyć tam.
Bo kurde jedzenie dla nas zbierałem.
Tu trzeba opowiedzieć, dałbym ci.
Mhm. O, siema.
Od kiedy on takie rzeczy sprzedaje?
Ty no, cały czas to ktoś do mnie coś puka. Cześć? Cały czas ktoś do mnie puka. To akurat o ciebie, ale chłopie, cały czas ktoś mi puka tak po cichu, nie? Sram się, bo ja w domu jestem. Tak po cichu, normalnie w drzwi albo w coś. Sram się trochę, bo jestem sam w domu jestem, kurde.
Kepi sam w domu.
Co?
Ale byś dostał hita z siekiery kreta.
Normalnie chłopie Kevin sam w domu. Kurde, co jest? Klawiatura mi się psuje.
O kurde, już 15 minut nagrywam.
No dobra.
No ale nie wiem, bo...
W filmie chociaż znajdźmy wioskę jakąś.
No.
Albo cokolwiek, gdzie byśmy mogli zamieszkać. Gdzie jest ten debil?
Nie wiem, kurde, on się cały czas gubi.
Ja pierdzielę, chłopie, tam gdzieś.
Daj coś żreć.
Chłop, nie wiem.
Po jedzonko pewnie poszedł.
Dobra, ale nie wiem, niech sobie włączy tą lokalizację przynajmniej.
Jaką lokalizację? Ej, na ile wy macie kratek, że wy słyszycie, kurwa, te głos?
Nie wiem.
Nie wiem, z 20?
Kurwa, to ja do was pierdolę ciągle, że skończymy filmik, znajdziemy tą wioskę, skończymy filmik, pomożemy mu zrobić to, żebyśmy słyszeli się na Discordzie od kurde 10 minut, a nikt nie słyszał.
<laughs>
No.
Super.
Ja ole.
To jest takie pole, że tu powinna być wioska zaraz.
No ta.
Przecież to jest chłopie z samym polem, nie?
No ta, to powinno, to już naprawdę, to już...
Jak my będziemy, jak ja będę tak przeklinać na jego filmikach, to on będzie musiał wszystko
Wioska!
O, wioska!
pipkać, albo on w ogóle nic nie będzie zarabiać z tych filmów.
Wioska, zobaczcie. Dobra, co ty gadasz dopiero o zarabianiu, jak ja nawet 20 subskrybentów nie mam.
Jak zacznie. Ale od kiedy? Od 1000 wyświetleń chyba się zarabia, nie wiem.
Nie wiem, wiem, że...
Nie wiem, ale wiem, że mamy dużo siana już, chyba.
Nie wiem, wiem, że nic nie wiem. Tyle.
Dobra, Seba, dawaj zakończaj filmik ten.
Dobra, zabijam golema. Dobra, także
Dobra, poczekaj.
widzimy się w następnym parcie.
No, weź skończ filmik i nagramy drugi odcinek, ale wtedy, kiedy będziemy mogli gadać na Discordzie.
Dobra, nie drzyj się tak, bo cię zacina.
Dawać na wieżę.
No, idziemy na wieżę już.
Ciebie.
Bo tu jest takie opóźnienie na tym serwerze.
Gdzie się żegnamy?
Na wieży.
Kurojerzy.
Dobra. Także widzimy się w kolejnej części. No. Nara. Nara.